Kilka tygodni temu gościem WC Kwadransa był rzecznik prokuratury, który twierdził, że z prostytutkami to on bidula nic zrobić nie może. Ten program oglądał adwokat z zawodu, pan Jacek Janowski, i twierdzi inaczej. No to proszę, niech pan teraz dyskutuje z prokuratorem, jak prawnik z prawnikiem.
No, absolutnie nie zgadzam się z wypowiedzią prokuratora. Mianowicie sprawa ogłoszeń prasowych o usługach nierządnych, bo takie będę nazywał, jest sprawą poważną i narusza szereg przepisów ustaw, w szczególności ustawę prasową z 1984 roku, jak i przepisy prawa karnego, kodeksu karnego.
Czyli mój instynkt taki, że są na to paragrafy i można ścigać, to był dobry instynkt.
Tak, był celny. Był najzupełniej celny.
No i co? No ale prokurator powiedział, proszę pana, że wie pan, to mała szkodliwość, a w ogóle to właściwie nie ma jak złapać. Taka była konkluzja.
No ale przez to przyznaję, że jednak ten czyn ma już znamiona przestępcze.
No on twierdził, że tak.
Tylko trudności dowodowe są.
Udowadniał mnie, że bardzo trudno jest dowieść i złapać za rękę.
A więc to nie jest żadna przyczyna, żeby nie wszczynać postępowania karnego w przypadku przestępstw ściganych z urzędu. Mianowicie w procedurze karnej obowiązują dwie zasady przemiennie, z tym, że jedna wyłącza drugą. Kodeks postępowania karnego przyjmuje zasadę legalizmu sformułowaną w artykule 5 Kodeksu Postępowania Karnego, która mówi, że jeżeli prokurator poweźmie wiadomość o zdarzeniu noszącym znamiona przestępcze, musi wszcząć postępowanie przygotowawcze.
Czyli jak prokurator usłyszy ode mnie, bo on kazał mi na piśmie złożyć doniesienie, jak usłyszy ode mnie, to wystarczy?
No nie. Już powinien wszcząć postępowanie przygotowawcze.
A jak przez telewizor usłyszy, to też wystarczy?
Też wystarczy.
To teraz, proszę pana, we wszystkich województwach nas słychać. Ja mu pokazywałem ogłoszenia prasowe. I on powiedział, że tutaj, wie pan, jak się ogłasza sama prostytutka, nie ma świadectwa żadnego, że tam jest jakiś alfons dowodzący, burdel mama, organizacja, no to jak ona pojedynczo się ogłasza, to nie można jej nic zrobić.
No tutaj sięgamy do dosyć ciekawego tematu, mianowicie, który nie był nawet przewidziany przez profesorów prawa karnego, mianowicie zakazując zamieszczania ogłoszeń o treści przestępczej lub godzących zasady współżycia społecznego, nie przewidzieli oni, że prasa będzie trudnić się procederem kuplerstwa. Bo przez zamieszczenie ogłoszenia tego typu, jak czytamy w szeregu gazetach, nawet gazetach aspirujących do miana gazet eleganckich,
A trudni się. Ekspres wieczorny dzisiejszy.
no na przykład albo Życie Warszawy, są to
O.
To pan mecenas zakreślił wszystkie, które uważa jako prawnik, że się kwalifikują do wszczęcia postępowania.
Ogłoszenia prostytutek, wszczęcia postępowania. Ponieważ ogłoszenia są płatne, więc osiągany jest zysk, więc ten, kto ułatwia nierząd z pobudek materialnych, z chęci uzyskania zysku, popełnia bardzo ciężkie przestępstwo.
Redakcja.
Redakcja, znaczy nie redakcja, ale redaktor naczelny i wydawca, bo według prawa prasowego oni są odpowiedzialni za zamieszczenie ogłoszeń niezgodnie z artykułem 36 prawa prasowego.
Ale proszę pana, prokurator twierdził, że tu w tych gazetach nie ma dowodu żadnego, że jak panienka się ogłasza i podaje swój numer telefonu, to jej prywatna sprawa. I takiego używał wykrętu, jak miałem wrażenie, albo strasznie naiwny musiał być.
No, ja bym odesłał pana prokuratora do wnikliwszej lektury tych tekstów, bo te ogłoszenia powtarzają się codziennie, nawet przez cały miesiąc. Nie przypuszczam, żeby panienka trudniąca się tym procederem indywidualnie opłacała miesięczny abonament za tego rodzaju ogłoszenia. Tym bardziej, że przypuszczam, że jest specjalna opłata za zamieszczenie tego rodzaju ogłoszeń w prasie.
Tam są, proszę pana, jeszcze takie rzeczy, że z jednej strony Renata, a z drugiej strony Ewa, jedna tłusta, druga chuda, ogłaszają ten sam numer telefonu.
No oczywiście,
To ja już miałem takiego nosa, proszę pana, że tam jest 30 dziewcząt, każda z nich ma indywidualne ogłoszenie, ale jeden numer telefonu.
no nie, no za tym niewinnie brzmiącym ogłoszeniem Kasia i telefon oczywiście stoi jakaś agencja albo grupa, która organizuje wykonywanie zawodu prostytutki.
No ale wie pan, co prokurator robił? To tak robiło.
No nie będę komentował. W każdym bądź razie istnieją wszelkie warunki, ażeby ukrócić tego rodzaju działalność i proceder na łamach prasy, bo rozkłada ich obyczajowo społeczeństwo. Poza tym jest to zjawisko kryminogenne.
Pan jest nie tylko adwokatem, ale również satyrykiem, bo przed programem pan powiedział coś takiego. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy te wszystkie dziewczyny nie mogą się ogłaszać w gazetach, tylko muszą przyczepić sobie taką tabliczkę i chodzić po ulicy z takim samym ogłoszeniem, jakie tu gazeta im ułatwia zamieszczać. No to wtedy by im przecież ludzie włosy powyrywali na ulicach.
Pozbawiono włosów, no właśnie. Ale by się napracowały przynajmniej.
No i ograniczyłoby się trochę zjawisko. Natomiast te ułatwienia, jakie stwarza prasa, powodują, że najbardziej wymyślne ogłoszenia drobne się pojawiają.
No oczywiście. Tak.
Pan znalazł jakieś cudaczne ogłoszenia, niech pan zacytuje parę.
No, To już może obrzydliwe takie ogłoszenia. Anal full service, miłośniczki safony, ciężarna masażystka.
O, to przez cały tydzień się pojawiało, tak.
Tak. Angelika, Monika odwiedza chłopczyka.
No bardzo pięknie.
No już nie chcę tutaj razić uszu.
Proszę pana, wróćmy do prokuratorów. Powiedział pan coś, czego ja nie wiedziałem w czasie tej rozmowy z prokuratorem. Czy on miał obowiązek wszcząć śledztwo, jak ja mu ustnie doniosłem?
Tak.
Bo obywatel ma ustnie obowiązek donosić, znaczy nie, w ogóle ma obowiązek donosić, jak jest jakieś groźne przestępstwo i podejrzewa, że się dzieje. A proszę pana, a przez telewizor na przykład.
Można.
To hurtowo w takim razie do wszystkich 49 prokuratur wojewódzkich zgłaszam. Proszę najpierw przejrzeć kodeks karny. Panowie niedouczeni chyba są, jak tak przychodzą i mówią do mnie. W tym kodeksie, proszę bardzo, artykuł 174, oba paragrafy. Dalej jest omówienie, tu nawet panom podkreśliłem, można nagrać na wideo, potem przeczytać. Z tego wynika wszystkiego, że jak zamieszczają ogłoszenie, a nawet nie dojdzie jeszcze do tego, że klient przyjdzie, to już przestępstwo popełnili. Teraz uwaga. O! Zgłaszam wszystkie dzienniki w kraju, które zamieszczają takie ogłoszenia, tu mamy pozakreślone, że to jest zbliżanie się niebezpieczne do przestępstwa i przestępstwo i kuplerstwo, dziadostwo, obywatelskie doniesienie zgłaszam i proszę w ciągu 30 dni mi odpowiedzieć. Wszystkie wojewódzkie na piśmie niech odpowiadają prokuratury. I to prokuratury znaczki skarbowe niech kleją, a nie obywatel.